Przyjechaliśmy do Krakowa, aby nagrać materiał filmowy z Bernadettą Stępień dla trzeciego Forum Humanum Mazurkas. Artystka jest w końcowej fazie przygotowywania swojej wystawy pod tytułem Spotkania. Obrazy czekają jeszcze u ramiarza na oprawienie. Planowany spacer z malarką po starówce Krakowa i nagranie w tak pięknym otoczeniu z powodu deszczu musimy przełożyć na inny czas. Spotkanie z artystką organizujemy więc na prędce w hotelu Rubens, w którym zamieszkaliśmy. Jesteśmy w hotelu Rubens w Krakowie. Trafiliśmy tu przypadkowo, ale widocznie tak los chciał, bo przyjechaliśmy zrobić film malarce, artystce krakowskiej, która będzie wystawiała na Forum Humanum Mazurkas. Przyjechaliśmy zrobić film i trafiliśmy o dziwo do hotelu Rubens, czyli związanym z malarstwem.
Jest tu bardzo dużo.
Bernadetta Stępień znana jest głównie jako wspaniała pastelistka, ale uprawia też malarstwo olejne. Jej pastele są oryginalne zarówno pod względem formy, jak i tego, co maluje. Wyróżnia się wśród innych malarzy, tak wybitnie uważam, właśnie swoimi pastelami. Może powiedziałabyś, co to znaczy ta technika pastelowa, dlatego że ludzie przeciętnie nie wiedzą. Mylą pastel z kredką, jest kredka pastelowa, jest ołówek pastelowy, jest pastel.
Tak, bo tak, bo tak, bo to wszystko prawda. Bo...
Mam wątpliwości co do trwałości tej techniki.
Tak, czy to jest coś warte w ogóle?
Więc czy to jest tak?
W ogóle od tego, tak, tak.
Więc gdybyś mogła, ponieważ Forum Humanum Mazurkas ma też takie znaczenie, przynajmniej ja takie sobie też postawiłam edukacyjne znaczenie, chciałabym, żebyś swoimi słowami opowiedziała o tej technice.
Technika pasteli to jest technika znana już od wielu, wielu lat.
To znaczy Leonardo da Vinci podobno.
No i, i, i Leonardo da Vinci, Michał Anioł malowali, znaczy rysowali kredką, czy to miękką taką pastelą, czy robili rysunek.
Krytycy sztuki podkreślają związek twórczości Berny Stępień z tradycją malarzy krakowskich, Młodej Polski, takich przede wszystkim jak Stanisław Wyspiański, Jan Stanisławski, Teodor Axentowicz, Leon Wyczółkowski, Witold Wojtkiewicz czy Kazimierz Sichulski. Kameralność i nastrój jej obrazów rzeczywiście przypominają prace z tamtych lat, ale forma jest jednak zasadniczo różna. Tylko czasami artystka zastosuje linearne arabeski Stanisława Wyspiańskiego. Częściej jednak zamalowuje wielowarstwowo duże powierzchni kartonu, by na tym podłożu zaznaczyć jakieś szczególne elementy kompozycji.
Pastele mamy twarde, pastele są suche, pastele są tłuste, są kredki takie ołówkowe. Tych rodzajów technik jest bardzo wiele.
To nie jest rysunek pastelą. To jest malowanie pastelą jak grubym i szerokim pędzlem. Obok pejzaży wiejskich i miejskich artystka lubi malować, co ją wyróżnia od innych, scenki uliczne i kawiarniane. Ja je nazywam historyjkami zatrzymanymi.
Wyobraź sobie przecież, jak przetrwały obrazy Wyspiańskiego, Wyspiańskiego rysunki. On był uczulony na terpentynę, na farby olejne. W związku z tym posługiwał się techniką pasteli, bo była to technika, którą mógł, że tak powiem, szybko coś namalować. Ja też, ponieważ dość, maluję dość szybko, to ta technika jest mi z tego powodu bliska.
Bliska. Ja widzę, ja widzę, to znam te twoje pastele wspaniałe, że robisz tło, potem na tym tle pastelowym dajesz inne pastele, przeważnie na ciemnym tle stosujesz.
Tak. Tak. Ogólnie się mówi, że coś jest pastelowe, czyli takie delikatne, natomiast ja odnoszę wrażenie, że to, co ja robię, to nie ma nic wspólnego z delikatnością. Raczej odnoszę wrażenie, że jest takie silne, bardzo mocna barwa i przez to, że jest to takie gęste malowanie, to jeszcze sprawia wrażenie, że to jest takie bardziej ciężkie niż ulotne, delikatne i pastelowe.
Tak. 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 Zawsze obecne są obok ludzi zwierzęta i ptaki. Psy różnej maści, koty, gołębie krakowskie, kury i koguty, mewy bałtyckie, gile i sikorki. Zwierzęta w obrazkach Berny nie są sztafażem, atrakcyjnym wypełniaczem. Są samą istotą zobrazowanego zdarzenia. Są czułością i miłością.
Mówiłyśmy o tym, że to jest trwała technika. To jest bardzo ważne, ponieważ ja stosuję jakby kilka warstw.
Bernadetta Stępień przekazuje nam plastycznie swoje wzruszenia i olśnienia, zarówno te duchowe, jak i estetyczne. Jej domy, zaułki, okiennice, gołębniki, dachy i strychy, a także zwierzątka i ptaki mają swoją poetykę, której często w pędzie codzienności nie zauważamy. Te, zdawałoby się, banalne spotkania z ludźmi, zwierzętami, przedmiotami w przetworzeniu artystycznym malarki nabierają głębokiej treści, jak w wierszyku poety Bogdana Falickiego do obrazu tej artystki. Pogaduszki, bajdurzenia, rozmowa na stołeczkach, od niechcenia do niesłyszenia, mniej ważne o czym, jak się mówi, ważne, że z tobą, bo cię lubię. W obrazach Berny nie szukajmy więc głębokich znaczeń, przesłań czy symboli. Nie szukajmy też melancholijnej zadumy. Artystka zda się raczej mówić: piękna chwilo, trwaj, zatrzymaj się i popatrz, uśmiechnij się i pogłaszcz kota. Życie to chwila, niech będzie więc piękna.